Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy kolejne spotkanie, tym razem w okresie przedświątecznym. Mamy Wielki Tydzień. Wszyscy już szykujemy się do świąt, ale pozwólcie Państwo, że przedstawię kilka informacji bieżących, które są ważne dla naszej społeczności, dla naszego miasta. Kończą się prace nad powołaniem Stowarzyszenia Aglomeracja Tarnowska razem z gminami powiatu tarnowskiego, ale też z Dąbrową Tarnowską. Chcemy utworzyć stowarzyszenie, które będzie przygotowywało projekty pod nową perspektywę finansowania z Unii Europejskiej. Jesteśmy już na finale tych prac, dopinane są już ostatnie szczegóły statutowe. Mam nadzieję, że będziemy mogli Państwa już niedługo poinformować o założeniu takiego stowarzyszenia i przystąpieniu do budowy strategii dla całej aglomeracji tarnowskiej. Najważniejszym jednak tematem dnia jest COVID i sprawy związane z tą bardzo trudną do zwalczania chorobą. Dzisiaj mamy prawdziwy szczyt zachorowań, zarówno w skali kraju, jak i w skali Tarnowa. W ciągu ostatniego miesiąca 1815 osób zachorowało na tą zakaźną chorobę, a w ostatnich dwóch tygodniach 1100 osób. Niestety zmarło aż 25 osób w tym miesiącu. To są nie najlepsze wiadomości. Mam nadzieję, że jesteśmy już w szczycie choroby i że będzie już tych przypadków coraz mniej, ale ciągle musimy pamiętać o dystansie. Na szczęście są szczepionki i wiele osób już jest zaszczepionych. Ponad 18 tysięcy osób wśród tarnowian przyjęło tą szczepionkę, a blisko 6 tysięcy przyjęło już drugą dawkę, a więc spora część naszych mieszkańców ma już tą odporność poszczepienną. Natomiast to nie oznacza, że te osoby już są całkowicie zwolnione z obowiązku dystansu społecznego. Wszyscy powinniśmy go stosować, bo to jest jedyne, tak mówią epidemiolodzy, lekarstwo i sposób na to, żeby się nie zakazić. Ci, którzy jednak są dotknięci chorobą, Mają szansę na leczenie. W naszych tarnowskich szpitalach są specjalne łóżka covidowe. Razem z naszymi sąsiadami, czyli Brzeskiem, Bochnią i Dąbrową Tarnowską, takich łóżek jest 656. Dzisiaj w Tarnowie jest około 100 wolnych łóżek, a więc system w naszym mieście jest wydolny, jest gotowy przyjmować osoby potrzebujące. Jak będzie się sytuacja rozwijała, no będzie to w dużej mierze zależało od nas. Ze spraw, które raczej wiążą się z przyszłością, to chciałbym pochwalić naszych najmłodszych, młodych, kreatywnych mieszkańców. Wielu z nich przystąpiło do konkursu Junior Biznesu. To jest taka próba wsparcia przedsiębiorczości wśród młodych ludzi. Na stronach naszego miasta tarnów.pl możecie Państwo zapoznać się z bardzo ciekawymi pomysłami na prowadzenie działalności gospodarczej przez młodych ludzi. To jest taka ich próba, trochę wirtualna, trochę jeszcze nierzeczywista, ale przecież ucząca przedsiębiorczości. Warto zagłosować, wybrać któryś z projektów i w ten sposób zauważyć młodego człowieka, który stanął do takiej rywalizacji i chce pochwalić się swoimi pomysłami na prowadzenie działalności gospodarczej. To jest ważne, bo ta młoda gospodarka potrzebuje takich impulsów rozwojowych, takiej kreatywności. Mamy w Tarnowie około 13 tysięcy podmiotów gospodarczych, tych już poważnych, zarejestrowanych, ale dobrze wiemy, że właśnie od młodych ludzi najczęściej przychodzą sygnały, czasem zaskakujące, w jaki sposób można prowadzić własną działalność gospodarczą, również z wykorzystaniem nowych technologii informatycznych. Pomnik Kultury. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, iż jest prowadzony taki program przez Narodowy Instytut Dziedzictwa. To jest wsparcie tych wszystkich miast i miejsc, które świadczą o naszym dziedzictwie narodowym. A Tarnów razem, czy miasto Tarnów razem z parafią katedralną przygotowuje wniosek do Instytutu. Chcemy wpisać na tą listę, która jest szczególną formą ochrony, zarówno katedrę, zaułek wokół katedry, również ratusz i okolice ratusza. Jeżeli to się powiedzie, to bylibyśmy jednym z około 100 miast czy 100 miejsc w Polsce wyróżnionych taką szczególną formą wsparcia. Tą listę prowadzone jest przez Kancelarię Prezydenta Rzeczpospolitej. Dlaczego to jest ważne? Po pierwsze, daje nam to poczucie ważności naszego naszego dorobku tarnowskiego, naszego wkładu w rozwój dziedzictwa kulturowego naszego kraju, a z drugiej strony będzie łatwiej o środki, które chcemy pozyskać na renowację, zabezpieczenie tej części naszej wspólnej historii. W tych dniach komunikacja miejska funkcjonuje według nieco innych zasad. To jest związane z prowadzeniem restrykcji przez rząd. Mniej poruszamy się, mniej osób jest aktywnych, szkoły, również duża część przedszkoli i żłobków jest nieczynna, sklepy są pozamykane, więc ilość osób podróżujących jest mniejsza. Dostosowaliśmy rozkład jazdy do tych zmienionych potrzeb, ale z jednym wyjątkiem. Jeżeli będą gdzieś większe ilości pasażerów, dotyczy to głównie szczytowych godzin, wówczas na danej linii będą podstawiane dwa autobusy. Chodzi o to, żeby nie przekraczać tego limitu 30% zajętości danego autokaru. Chodzi o to, żeby no po prostu pasażerowie czuli się bezpiecznie w naszych autobusach, w naszym systemie komunikacji publicznej. Widzicie Państwo też tablice świetlne, które są takim zewnętrznym przejawem naszego systemu, inteligentnego systemu transportu samochodowego. To pomaga znaleźć miejsca parkingowe, ale najważniejszy element tego systemu to zielone fale, które komputerowo są sterowane. Przypomnę, że wszystkie sygnalizacje świetlne w naszym mieście są już podłączone do tego systemu i w jednym miejscu na Nadbrzeżnej jest centrala, jest inżynier ruchu, który kontroluje te urządzenia. Sam jeżdżę samochodem, więc widzę, że już można nieco łatwiej, szczególnie w godzinach szczytu, przejechać przez miasto. Mam nadzieję, że Państwo również zauważyliście te udogodnienia. Jest okres świąteczny, jest okres przygotowań do świąt, a więc troszeczkę zwalniamy już naszą aktywność. Przygotowujemy się do spotkań z bliskimi. Wiemy, że tych spotkań będzie mniej niż kiedykolwiek, a więc chociaż tą drogą taką elektroniczną i zdalną składajmy sobie życzenia. Ja zrobię to za chwilę w rozmowie z panią redaktor i mam nadzieję, że najbliższe święta będą ostatnimi, które w takich warunkach pandemicznych przychodzi nam spędzać. Wszystkiego dobrego na święta. Czekam na Państwa pytania.
Chodniki na 25-lecia między blokami od lat jest dziurawy chodnik. Przed wyborami mieli tak wszystko robić, ale dalej nie robią. Tam już tyle ludzi się poprzewracało. Między czwórką, trójką a piątką. Okazuje się, że tej administracji nie, tej nie. I wiadomo, nie wiadomo, czyje to jest.
No, mówimy o osiedlu już nie 25-lecia, tylko niepodległości. Rada Miejska zmieniła nazwę tego kompleksu mieszkaniowego. To jest faktycznie zespół budynków należących do różnych spółdzielni i do Miejskiego Zarządu Budynków. I jeszcze jest część miejska, myślę o drogach czy chodnikach. Te, które są czysto miejskie, są naprawiane, są wymieniane. Niestety nie mamy wpływu na spółdzielnie. Bardzo proszę o konkretne informacje. Mówiła Pani, że między blokami 3 i 5. Zwrócimy na to uwagę. Jeżeli ten stan nie poprawi się, będziemy zwracać uwagę spółdzielni o niebezpieczeństwach, jakie tam występują. A obowiązek zarządcy nieruchomości polega na utrzymaniu w dobrej jakości nie tylko samego budynku, nie tylko klatki schodowej, ale również tego, co jest otoczeniem. Są też jeszcze dodatkowe komplikacje. Niektóre budynki są własnością wspólnot mieszkaniowych. Wspólnoty mają również część gruntu. Niejednokrotnie mamy taką sytuację, że mieszkańcy wspólnoty nie chcą przyjmować do wiadomości, że ich obowiązkiem jest również dbanie o chodniki. To, o czym Pani mówi, wymaga no już takiego bardzo precyzyjnego sprawdzenia. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach wyjaśnimy, kto jest właścicielem tego wspomnianego przez Pani fragmentu osiedla.
Mieszkam w starym budownictwie, do kiedy będzie zrobione centralne ogrzewanie na Lwowskiej? 4, tak? Tak. Tam mieliśmy do 21 roku mieć przynajmniej centralne ogrzewanie. Do dzisiaj nie ma.
Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej rozwija się ciepłowniczą. Akurat to pytanie zostało zadane na rynku. Tam już wszystkie przyłącza są zrobione. W ubiegłym roku MPEC przeprowadził inwestycje, można powiedzieć, wewnątrz murów miejskich. Wszystkie kamienice miejskie zostały podłączone i wszystkie te, które Te, które się zgłosiły, bo niektórzy właściciele chcą, niektórzy niestety nie. Pozostało nam jeszcze przy ulicy Krótkiej jeden obiekt, natomiast na ulicy Lwowskiej to pytanie już zadamy MPC-owi. Mam nadzieję, że już niedługo będziecie Państwo mogli się cieszyć ciepłem systemowym.
Często są zgaszone światła na ulicy Klikowskiej wieczór późno. Już się mi zdarzyło to ze 3 razy, ponieważ chodzę na czuwanie do katedry i wracam o godzinie 24, tam 10-15. No i Klikowska nieraz jest całkowicie ciemna.
Mamy dosyć poważny problem z właścicielem tych latarni. Latarnie nie są miejskie, to może dziwnie brzmi, ale no taka niestety jest prawda i taki stan w całym kraju. Tauron jest właścicielem sieci energetycznej i samych słupów oświetleniowych. Miasto płaci za eksploatację tych latarni i płacimy za prąd. O ile z prądem nie ma problemu, bo wiadomo, są rachunki i płacimy, to za eksploatację mamy ciągłe utarczki z właścicielem. Upominamy się o to, że nie są wymieniane oprawy. Ciągle upominamy się o to, że awarie nie są no tak szybko naprawiane, jakbyśmy chcieli. No niestety mamy do czynienia z monopolistą, który no, chętnie pobiera opłaty, natomiast nie dość chętnie realizuje wszystkie usługi. W sprawie Klikowskiej mamy tam problem faktycznie z kilkoma latarniami i monitujemy w Tauronie. Powtórzymy jeszcze raz, może bardziej stanowczo niż do tej pory.
Dojazd do centrum mieszkańców, jak tutaj mieszkamy przy rynku i nie ma możliwości przejazdu przez ulicę Wałową. Była taka możliwość przedtem, jak był remont Kapitulnej. Mi się wydaje, że było to dobre rozwiązanie. Dlaczego tak nie zostało dla mieszkańców? Bo jadąc tutaj do centrum musimy dużo objeżdżać.
Chyba jest jakieś nieporozumienie. Jest oczywiście dostęp do rynku. Można wjechać ulicą Wekslarską aż do samej płyty rynku, do ulicy Zakątnej. Można wjeżdżać przez ulicę Brodzińskiego, fragmentem ulicy Wałowej na Plac Rybny i Kapitulną, dalej Katedralną, a więc dostęp jest zapewniony nawet na plac Kazimierza, który generalnie nie może być miejscem postoju oprócz wydzielonego miejsca dla osób niepełnosprawnych. Również jest zapewniony dojazd Ulica Wałowa jest i pozostanie deptakiem, nie będzie ulicą tranzytową, o tym już mówiliśmy przy poprzednich spotkaniach, więc jeżeli ktokolwiek z mieszkańców ma problem z dojazdem, to bardzo proszę sprawdzić jeszcze raz wszystkie znaki drogowe. W moim odczuciu nie ma, oczywiście nie wjedziemy zresztą na rynku chyba w tej chwili już praktycznie nikt nie mieszka, może jeszcze w jednej kamienicy. Natomiast do wszystkich przyległych ulic ten dojazd jest zapewniony.
Inwestycje, inwestycje, jeszcze raz inwestycje. Dlaczego te inwestycje są poprawiane, dlaczego te inwestycje są niedopilnowane? No prywatny inwestor jak coś wydaje pieniądze, to wie dlaczego wydaje, a miasto krakowską poprawiało, w zasadzie każda inwestycja jest poprawiana, więc wydaje mi się, że to jest podstawowe pytanie i nie tylko do pana prezydenta Ciepieli, tylko do wszystkich kolejnych.
No może nie wszystkie inwestycje natomiast są poprawiane, natomiast ja nie pozwolę na to, żeby publiczne pieniądze były wydawane na złą jakość. Jeżeli zauważamy w trakcie prac, że te prace są źle wykonywane, to wykonawca jest zobowiązywany do ich poprawy jeszcze w trakcie realizacji. Korzystamy też z rękojmi czy gwarancji. No mamy taki rynek usług budowlanych, jaki mamy. Nie wszystkie firmy dysponują odpowiednią kadrą fachowców, więc trzeba no, pilnować ich w trakcie realizacji. Akurat wspomniał Pan o inwestycjach, które zostały przerwane. Dam tutaj przykład ulicy Wałowej 25 czy Legionów 14 czy ulicy Krótkiej. To był jeden wykonawca, który nie poradził sobie z zakresem prac, umowa została rozwiązana. Następni kontynuują już z odpowiednią jakością. Jeszcze raz chcę podkreślić, dbamy o jakość wszystkich prac i jeżeli zauważamy, że grożą nam jakieś usterki, interweniujemy w trakcie pracy, a korzystamy również z rękojmi. Tak było z ulicą Krakowską. Tam niestety na czas nie wymuszono remontu przez wykonawcę i trzeba było poprawiać czy wymieniać wadliwy materiał, który został zastosowany w części jezdnej, ale po tej ostatniej pracy ulica Krakowska przedstawia się już bardzo, bardzo rzetelnie i te prace były rzetelne, a jakość jest, mam nadzieję, satysfakcjonująca.
Witam pana prezydenta już świątecznie.
Dzień dobry.
Ja nie wiem, czy to, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, mieszkańcy Tarnowa i regionu potraktują poważnie, no w końcu 1 kwietnia.
No to w naszej kulturze, tradycji to taki dzień, w którym robimy sobie żarty. Chociaż mam wrażenie, że ostatnio jakby moda na takie oszukiwanie dla niektórych osób już nie jest takie bardzo ważne, nie często. Może to wynika z tego, że nie wszyscy mają poczucie humoru i niektórzy się obrażają. Ja mam poczucie humoru, w związku z tym lubię tego typu psikusy.
Przechodzimy do poważnych rzeczy. Pytań jest mnóstwo, przechodzimy już do pierwszego. No i właśnie, pani Jadwiga pyta. Ta audycja z udziałem pana prezydenta przypada właśnie w prima aprilis. Czy ma pan poczucie humoru? Czy utkwił panu w pamięci jakiś zrobiony panu prima aprilisowy żart?
Pamiętam, jak kiedyś Temi piórem Ireneusza Kuczuby zapowiedziało, że wraca województwo tarnowskie. I to było kilka lat temu i muszę powiedzieć, że wiele osób uznało, że to jest prawdopodobne, możliwe i że się na pewno wydarzy. Świadczą o tym reakcje wielu, wielu osób. To pokazuje, że jest w nas nostalgia w stosunku do przeszłości, do tego statusu miasta wojewódzkiego, a z drugiej strony no, chyba spora wiarygodność wobec mediów, skoro coś nie zostało jeszcze ogłoszone przez rząd, a wszyscy uwierzyli, no i sprawiało to wielu najpierw przyjemność zapewne, a potem jak się okazało, że to tylko żart, to być może rozczarowanie.
Mhm. Kolejne pytanie. Czy jest możliwe w najbliższej przyszłości, przynajmniej dla mieszkańców miasta, udostępnienie basenu przy PWSZ lub powstanie nowego?
No akurat rozmawiamy w dniu, w okresie, w którym w ogóle nie możemy korzystać z basenów, bo pandemia i ograniczenia i lockdown i to wszystko, co nas spotkało, ogranicza dostęp do takiej infrastruktury. Mam nadzieję, że pani rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, jak tylko te warunki sanitarne będą już złagodzone, udostępni obiekt mieszkańcom. To jest nieduży basen, ale dla rekreacji, nawet dla nauki pływania może i powinien służyć mieszkańcom. Jestem za. Jeżeli byłaby zwłoka w takim udostępnianiu mieszkańców, będę rozmawiał z panią rektor, żeby ją zachęcić do właśnie takiego szerszego otwarcia obiektu dla mieszkańców.
Kolejne pytanie jest takie już powtarzalne, już pojawiło się w poprzedniej audycji, nieco inaczej było sformułowane, ale mianowicie pan Marcin. Kiedy Straż Miejska zacznie karać właścicieli psów zanieczyszczających przestrzeń publiczną? Ten problem istnieje od lat i jeżeli jest to sprawa nie do rozwiązania, to należy wprowadzić wysoki podatek od posiadania psa i za te pieniądze sprzątać.
Podatek już był, niewiele to zmieniło. Dzisiaj w Tarnowie faktycznie nie ma opłaty za posiadanie, czy podatku za posiadanie psa. Natomiast sprzątanie jest naszym oczywistym obowiązkiem. Sam jestem opiekunem niewielkiego pieska, wychodzę z nim na spacer i zawsze mam przy sobie swój woreczek do posprzątania po moim ulubieńcu. Są też te woreczki w niektórych miejscach wystawione w takich saszetkach, takich pojemnikach. Myślę, że straż powinna jednak zwracać uwagę, a w niektórych przypadkach karać tych, którzy notorycznie nie sprzątają po swoich psach. Taki obowiązek jest nałożony na strażników, wiedzą, że mają to robić, no ale muszą kogoś złapać na gorącym uczynku, prawda, więc to też trochę zależy od losu. Myślę, że jednak dużo zależy od nas samych i nasze poczucie odpowiedzialności za innych, bo przecież jak zabrudzimy przestrzeń publiczną, no to wiemy, jakie są tego nieprzyjemne skutki.
No właśnie, bardziej jest to apel jednak już do nas chyba i wyłącznie. Pani Justyna pyta, chciałabym się dowiedzieć, co z ustawą krajobrazową, która dotyczy zakazu umieszczania reklam. Niestety, jak wisiały szpetne reklamy, tak dalej wiszą. Są wszędzie, nieważne, że już tylko nieaktualne, niestety nikt nie poczuwa się do obowiązku, aby je usunąć.
Rada Miejska już postanowiła, iż tego typu reklamy będą podporządkowane regułom w Tarnowie opisanym w stosownej uchwale Rady Miejskiej. Już jest lepiej niż jeszcze 2 czy 3 lata temu. Już widać, że niektóre reklamy zniknęły, ale ciągle jeszcze jest ich za dużo. Radni, biorąc pod uwagę okoliczności covidowe i to, że podmioty gospodarcze mają jednak pewne problemy egzystencjonalne, powiedziałbym, przedłużyła termin dostosowania się do uchwały do jesieni tego roku, więc mam nadzieję, że już od 1 października te niepożądane i szpecące nasz krajobraz reklamy znikną z naszych ulic.
To jest dobra informacja. Przechodzimy do kolejnego pytania. Pan Zbigniew. Media donosiły o końcu remontu kamienicy przy ulicy Legionów, która ma być kolejną siedzibą urzędu. Czy jest potrzebne tyle obiektów dla urzędników?
Dzisiaj urząd nie ma jednego budynku. Poszczególne wydziały, jednostki, instytucje są rozmieszczone w wielu miejscach na terenie miasta. Też wynajmujemy na Poczcie Polskiej prawie całe piętro i chcemy się wyprowadzić stamtąd, oddać już tamte pomieszczenia dzierżawione, a mieć tylko własny remont na Legionów dobiega końca i myślę, że jesienią już będziemy mogli się przeprowadzić z poczty do Legionów i uporządkować wszystkie sprawy lokalowe.
Pani Renata dopytuje, co konkretnie będzie w budowanym przy ulicy Wałowej centrum multimedialnym. Czy zostanie przekazane którejś miejskiej instytucji kulturalnej, czy już uporano się z problemami z wodą w piwnicach?
Tak, ten obiekt poprowadzi Biuro Wystaw Artystycznych, tak jak od początku zakładaliśmy. Będziemy W najbliższym czasie już promować nową ofertę kulturalną w tym miejscu. To jest miejsce przeznaczone dla artystów, dla plastyków, dla ludzi żyjących z kultury. To ma być miejsce wspólnej pracy. Niektórzy będą zaskoczeni tym, co zobaczą w podziemiach, bo zburzona kamienica już jest przeszłością, jest tylko niewielki pawilon, który w istocie jest i będzie punktem informacyjnym w sprawach kultury, natomiast główne pomieszczenia są w podziemiach. Jak to w piwnicy, a szczególnie przy baszcie i przy wzgórzu rynkowym, są problemy z wodą, ale obecny wykonawca radzi sobie już bardzo dobrze z tym problemem. Poprzedni niestety zszedł z placu budowy, nie dał rady. Obecny kończy tę pracę i mam nadzieję, że po sezonie letnim, kiedy już będą wyższe temperatury, wszystko będzie wysuszone, będziemy mogli Państwa zaprosić na ciekawe spotkania, a artyści będą mieli swoje miejsce do pracy, do współpracy, do przygotowywania kolejnych projektów.
Czyli przybliżony termin zakończenia prac to?
To będzie jesień. Prace będą się kończyły teraz wiosną, potem wyposażanie i no, szlifowanie całego projektu, w cudzysłowie mówiąc. Także mam nadzieję, że we wrześniu, najpóźniej w październiku będziemy Państwa mogli już na nowy sezon artystyczny zaprosić. Dzisiaj i tak wszystkie galerie, wszystkie instytucje kultury są zamknięte. Ubolewam nad tym, bo przecież potrzebujemy tych spotkań i potrzebujemy kontaktów, ale też obcowania ze sztuką.
Spoglądając na zegarek, myślę, że zdążymy jeszcze na jedno pytanie od pana Kacpra. Kiedy na ulicach Tarnowa możemy spodziewać się autobusów elektrycznych lub wodorowych?
Ale pan Kacper i pani trafili z pytaniem. Właśnie dzisiaj mieliśmy przejażdżkę kolejnym modelem autobusu elektrycznego, tym razem całkowicie polskiej produkcji. Jest on już testowany i promowany. Przyjechał do Tarnowa, żeby się zaprezentować. Bardzo ciekawe wrażenia, cichy, jak projektanci i producenci zapewniają, również ekonomiczny. Dzisiaj mamy bardzo dobry zestaw autobusów. Praktycznie wszystkie, które wyjeżdżają na ulicę, są nowymi autobusami ekologicznymi. Natomiast jesteśmy zobowiązani do odnowy taboru i wyposażania w autobusy elektryczne. Będziemy je sukcesywnie kupować. To jest kwestia też środków dostępnych na zakup. Myślę, że w ciągu najbliższych 2-3 lat będziemy kupowali pierwszą partię autobusów elektrycznych, o ile będzie dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Miasta nie kupują autobusów wyłącznie za swoje środki finansowe.
Potrzebne są dotacje. Te obecne w Tarnowie miały taką i dostaliśmy duże wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego. Następne zapewne też będą przy współfinansowaniu czy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, czy też z funduszy europejskich. Także możemy powiedzieć, że w roku 2024, 2025 po tarnowskich ulicach będą już jeździć elektryczne autobusy, chociaż trzeba jasno powiedzieć, że obecne modele mają bardzo krótki dystans 120-130 km i kolejne ładowanie, więc wysoka cena i krótki czas przejazdu jeszcze zniechęca miasta przed masowym zakupem tych pojazdów.
Z kolejną partią pytań prezydent upora się za 2 tygodnie. Ja już bardzo dziękuję. Oczywiście zachęcam do tego, żeby mieszkańcy nadsyłali pytania, dzwonili do redakcji bądź łapali naszych reporterów na mieście. Korzystając z okazji, że mamy świąteczny okres, to też dobry czas, żeby życzyć mieszkańcom wszystkiego dobrego na te święta.
Dziękuję za to zaproszenie. Chciałbym przekazać te życzenia dla Pani, dla Pani bliskich, rodziny i dla wszystkich Państwa. Najlepsze życzenia. Czas Wielkiej Nocy to czas refleksji, czas oczekiwania, ale też czas nadziei. Dzisiaj w obliczu tego nieszczęścia, jakie nas dotknęło, myślę o pandemii, tej nadziei potrzeba nam w sposób szczególny. Wiele osób odeszło od nas w ostatnim czasie. Wiemy, że niektórzy absolutnie przedwcześnie. Wiele osób walczy z tą chorobą. To nie jest równa walka, bo nie ma jeszcze lekarstwa. Ale nadzieja wiąże się też ze szczepionkami, z coraz większą ilością osób, które przyjęły tą ratującą życie szczepionkę. Więc życzę Państwu, aby tak jak w walce z COVID-em, aby w innych sprawach również towarzyszyła nam nadzieja i wiara w to, że będziemy mogli przezwyciężyć te trudności.